Cześć, cześć kochani widzowie, to ja Miss Ania. Zaraz przejdziemy, widzowie, do odcinka. Powiem, jaki dzisiaj jest, ale zamiast tego chciałam taką krótką, widzowie, wiadomość przekazać. Nie, wczoraj, prawie dzisiaj wrzuciłam recenzję zestawu z 16 sezonu i musiałam go, widzowie, z netką ten wziąć na dwie części. Z tego względu, że film po prostu nawyryżył za długi czas. No i widzowie, po prostu postanowiłam, że podzielę to na dwie części. To jak coś, no to widzowie zapraszam oczywiście na pierwszą część, a później jak obejrzycie pierwszą część, to zapraszam po prostu drugą. Jak coś. No i dobra. I co dzisiaj? Dobra, i to jest, widzowie, wszystko jak coś chyba z informacji, które chciałam na razie dzisiaj powiedzieć. To najpierw przed tym odcinkiem oczywiście chciałam, widzowie, najpierw obejrzyjcie tą recenzję, a dopiero mnie. No ale dobra, przejdźmy oczywiście do odcinku dzisiaj. Jaki jest odcinek? Dzisiaj będziemy otwierać, ale widzowie nie wiem co. Powiecie dlaczego? Bo pamiętacie z któregoś odcinku, to było z otwierania gazetki Avengers, pokazałam to opakowanie, jak pamiętacie. I tutaj wylosowałam właśnie gazetkę, którą miałam otworzyć. I dzisiaj, widzowie, też tutaj wylosuję i nie wiem jaką rzecz, bo ja mam, widzowie, zestawy, gazetki Lego i widzowie inne różne rzeczy i też książki. No i widzowie, ja po prostu wylosuję, ja tutaj jeszcze ten, i z tego, widzowie, wylosuję, co tam nam się trafi. No i oczywiście jak ten, to wam oczywiście pokażę, co mi się wylosowało. Na drugim kadrze, żeby nie było. No i widzowie, albo na tym też wam pokażę w sumie, zobaczymy. No dobra, ja tutaj sobie jeszcze wymieszuję, żeby nie było. I widzowie sobie losuję, żeby nie było tajemnicy. Jest który numer? Już widzowie popatrzymy. Jest numer, widzowie, 12. Tak, widzowie, to jest 12, numer 12. No to okej, widzowie. To zrobimy tak, że żeby nie ten odcinek, w sumie ten, to ja, widzowie, na spokojnie sobie znajdę, bo <laughs> tych numerów jest trochę sporo, żeby znaleźć. Jak coś, to widzowie mamy numer 12. No dobra, 12, zaraz zobaczę. <laughs> Oczywiście, jaką rzecz bardziej chciałam powiedzieć, jaka rzecz się oczywiście trafi. No to spokojnie sobie, zaraz już się wracam, poszukam po prostu tego numerku, żeby było szybciej, żeby nie przedłużać tego odcinku. No to idę znaleźć i zaraz pokazuję wam, co mi się <laughs> wylosowało. Bardziej, co nam się wylosowało do otwarcia.
Witam widzowie z powrotem, już jestem. Widzowie, szukam dwunastki i widzowie znalazłam. I dzisiaj troszeczkę tak skromnie, bo widzowie, zobaczcie, co mi się widzowie wylosowało. Jak coś, to widzowie już odkleję. Jak coś widzowie, jak widzicie, zgadza się dwunastka, dwunastka się zgadza. No i dzisiaj taka drobna rzecz nam się trafiła. Jest to widzowie, jak widzicie, saszetka z Dots. Oczywiście. To są widzowie takie dodatki do bransoletek, coś takiego. Jak widzicie, Create Your Designs Extra Dots seria druga. Jak coś widzę, ja tą saszetkę już wam mówię, w ogóle ja to kupiłam <laughs> dawno temu w Rossmannie na promocji, jak pamiętam dobrze. Już nie pamiętam, bo widzowie paragon już nie mam, ale to było wtedy na jakiejś promocji. I mi się spodobały te tutaj takie, jak widzicie, że tutaj będzie 10 Surprise Charms Included. Jak coś to jest po angielsku, to wiecie. I po prostu tutaj są takie fajne, takie, jak widzicie, takie kwadraciki, które mają różne takie wzorki i dlatego wzięłam. Nawet spoko, co nie? No i oczywiście to jest seria druga, to musiała być widzowie pierwsza. Jak coś tu macie oczywiście, jak widzicie na saszetce numerację tej saszetki, to jest widzowie 41916, jak coś, no to możecie chyba w internecie znaleźć. No i ile tutaj mieści się elementów? Ponad 109, 109, no nawet nieźle. Może tutaj jest napisane oczywiście, co tutaj ten. Po angielsku widzowie 10 Surprise Charms Included. Dostajemy 10 widzowie takich wzorków i resztę innych oczywiście takich elementów. No to nawet widzę spoko. I tutaj już takie informacje, no i gdzie można przeciąć. W sumie. No dobra widzowie, nie będziemy się przeciągać. Jak coś, to widzowie już numerację sobie już to sobie wyrzucę, bo w sumie nam się już to nie przyda. No i ja biorę oczywiście nożyczki, no i zobaczymy, co nam się trafiło. Wiecie co, może na bezpieczeństwa chyba sobie coś wezmę. Albo zobaczymy, no bo wiecie, nie chcę widzowie tego pogubić, bo widać, że to jest malutkie. Ja widzowie z dotsami nigdy nie ten. Ja słyszałam widzowie o tej serii, że są takie, wiecie, różne elementy, takie wiecie, że możecie designować. Ale widzowie nigdy tego jakby nie brałam. Ale mi się spodobały widzowie te elementy, które tu są, te charmy, jak to się w ogóle nazywa. No dobra, ja już to widzowie, jak widzicie, <laughs> otworzyłam. Nożyczki mi się w sumie nie przydają.
I to też, widzowie, mi się nie przyda. No dobra. Ja jedną <laughs> ręką nie dam rady. I widzowie, sporo jest, widzowie, tych elementów. Ja już wam, widzowie, to pokażę. Sporo jest, widzowie, tych elementów. Ja, widzowie, może lepiej, widzowie, no nie wiem. Albo dobra, wysypujemy tak ostrożnie, żeby się nie pogubiły. No i to wszystko. No dobra. Nie wiem, czy sobie zostawię, czy nie, ale zobaczymy. Może sobie jak coś do nich zostawię, żeby mieć gdzie trzymać je. Jak coś, to sobie kupię, pożegnam. Nożyczki sobie schowam, żeby nie przeszkadzały. Bo już otworzyłam szybko, to wyjście. To ok. No i tutaj zobaczmy, co tu mamy za ten. Zaraz zobaczymy oczywiście te charmsy, niektóre już widać, widzowie, ale to sobie po ten i zaraz zobaczymy, jakie mi się tu w sumie trafiły, bo w sumie to fajnie mieć nawet do figurek, widzowie, takie, żeby nawet im dać do rączki, że na przykład są jakieś takie, to są jakby dla, na przykład udawać, że to są dla nich malunki jakieś, czy na przykład jakieś, że wysyłają do siebie na przykład takie liściki. I zobaczmy, czy jest ponad 10, jak oni mówili na saszetce. No i dobra, liczymy, czy dobrze się zgadza. Jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11. <laughs> To widzowie trochę pomylone. No dobrze liczę, poczekajcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11. <laughs> To widzowie, bo normalnie zobaczcie, piszę, że powinniśmy dostać aż 10 tych, ale dostałam niechcąco. Trafiło mi się szczęśliwe, że dostałam ponad jedną więcej. To nawet spoko. 10 takich, ok. No i dostajemy tu, widzowie, jak widzicie, po dużo, sporo elementów. Ja zrobię tak, widzowie, że może chwileczkę zrobię takie króciutkie cięcie, bo widzowie, jak widzicie, może to szybko posegreguję, bo tak to byśmy, nie chcę wam, wiecie, o co mi chodzi, <laughs> wam oczywiście, żeby nie przedłużać filmu. Ja to szybko posegreguję i zobaczymy zaraz, jakie obrazki mi się na przykład trafiły. To chwileczkę poczekajcie. No i już jestem z powrotem, taki ten. Widzowie, już posegregowałam nasze te klocuszki, bardziej te dodatki oczywiście, takie wiecie. No i widzowie, tyle jest tego. Mamy tak, mamy takie, już wam pokazuję, tyle, widzowie, takich niebieskich tych.
Jak coś, tu mamy aż tyle tych. To nawet sporo. Możecie napisać w komentarzu, ile jest. Widzowie, jak coś. Mamy kolejne takie jak podobne te, tylko o kolorze takim różowym jasnym, takim kremowym, coś takiego. Też ich trochę jest sporo, trochę podobnie jak tutaj. No i jak coś, też fajny kolor tego. Takich fajnie dobrali. Mamy tutaj jeszcze takie, też coś takiego podobnego, tylko widzowie, o, brokatowe. To są widzowie przezroczyste, takie kryształki. Dobra, nazwijmy, że to są kryształki. I w środku mają, to są takie widzowie brokatowe. Bardzo fajne, mi się te podobają, ale wszystkie też są super. Kolejnymi elementami są takie jak kawałki mini pizzy, coś takiego bym powiedziała, widzowie. I mamy tutaj takie jasno niebieskie, jak widzicie. Trochę też ich nawet sporo jest, nie powiem. Można tutaj spoko na przykład robić. Też jest spoko. No i dostajemy tutaj takie żółtawo-pomarańczowe, coś takiego, ale bardziej to przypomina mi żółć. I też dostajemy kilka, jak widzicie, trochę sporo ich. Nie wiem, czy tutaj naprawdę, widzowie, mamy ponad 109 elementów, bo jak powiedzmy jeszcze się wliczają te niby 10, u mnie wyszły te oczywiście 11 tych elementów, to może jest może więcej niż 109. No nie wiem, widzowie. Piszcie w komentarzu, czy macie taką saszetkę z takimi tymi, nie wiadomo z jakiej serii. Czystej, czystej, ale sobie tak powiem wam, że sporo dostajemy klocków, bo w sumie można nawet wziąć mini na przykład taką, wiecie, od klocków, mały nawet ten i coś na przykład mały portecik można z tego nawet stworzyć, nie powiem. Naprawdę widzowie, można mały mini portecik zrobić. No ale dobra, zobaczymy w końcu, jakie tutaj mi się trafiły te obrazki oczywiście. Jestem trochę bardzo ciekawa. To ja was tak odłożę, o, oczywiście ten i zobaczymy, jakie nam się bardziej mi trafiły. Dobra, tutaj te klocki sobie posortowałam. W sumie takie są może do torebki, bo w sumie będę musiała pomyśleć. Jak może coś stworzę z tych... O, jeszcze przed tym zaraz wam pokażę. Jak stworzę coś z tych, jakiś mini obraz, to wam oczywiście może na szorcie pokażę, co wyszło mi. Jak coś. No ale dobra, zobaczmy, jakie obrazki, bo niby ma się niby trafić 11 takich charmsów. No takich różnych ikonek bym chciała. No dobra, zaczynamy od pierwszej. I jest nią, jak widzicie, Coś takiego. Jak widzicie na kamerze, taki wybuch, bym powiedziała, coś takiego. <laughs> Coś takiego, widzę taki wybuch. Nie wiem, czy widzicie, taki, czy z daleka, czy taki widzowie bym chciała wybuch, powiedzmy. Taki wybuch, taki wybuch. I nawet fajnie to nawet wygląda. To mamy jedną odkrytą. Kolejną mamy, o, mamy tutaj, zobaczcie, tu mamy kolorowe napisane hej. No to hej. Widzowie, to fajne takie. Można wziąć sobie hej. Tu mamy hej. W takim fajnym kolorze, widzowie, tutaj jest, litery są kolorowe, jak nie wiem, czy widzicie, chyba tak. Bo to jest naprawdę, aż się mieści tak w rączce. No to mam, widzowie, drugi hej. W sumie fajnie się, zobaczcie, dobrało kolorystycznie z tym. No dobra, weźmy może teraz tą. Kolejny jest, widzowie, innym kolorystyce i mamy tutaj słowo, kolejne słowo love. Teraz tam mieliśmy hej, a tu mamy love. <laughs> Idealne, widziałam, widzowie, na walentynki. Fajnie wygląda też takie. Ok, to mamy kolejną, trzecią. Dobra, teraz weźmy to. O, zobaczcie, już to było. Mamy, widzowie, tutaj powtóreczkę. Trafiła nam się. Trochę szkoda. No, powtóreczka, bo tu zobaczcie, ta jedynka jest podobna tak samo. Ale zobaczcie, jak nawet weźmiemy, o, to zobaczcie, nawet możemy zrobić taki jakiś ten. Nawet jakbyśmy jeszcze mieli, widzowie, takie cztery same, to byśmy mogli nawet z tego zrobić kwiatek. O, jak widzicie, taki, no nam się jedna powtórka zdarzyła, ale nic nie szkodzi. Też nawet jest spoko, grafika, no dobra. Kolejne, jakie mamy? Teraz mamy słowo, kolejne słowo me. Jak widzicie słowo, nie wiem czy wyraźnie, no ale dobra, jest już, chyba widzicie. Słowo me z kropeczką. No ale okej, też jest fajne. Pasuje sobie, <laughs> widziała, że to kolorystycznie też oczywiście do love. Różowe. Me, no to znaczy mnie. Kolejne, widzowie, mamy słowo, tu mamy chyba dużo słów. Mamy kolejne słowo jest. Mieliśmy tu hej, a teraz mamy jest. Na przykład, że jest, no to znaczy, że tak, widzowie, po polsku, bo to po angielsku. No to okej. To mamy już raz, dwa, trzy, szóste. To zostało nam ponad ten. No dobra, tutaj, widzowie, tutaj weźmiemy ten. I jest im coś takiego.
Taki trzykolorowy kwadracik. Mamy tu, jak widzicie, niebieski, różowy i ten. Taki jak kafelki bym <laughs> powiedziała. Coś takiego. No ale okej, niech będzie. W sumie pasuje bardziej tutaj. Tak, o, weźmiemy tutaj. O, tu tak pasuje. No ale okej. No i zostało ostatnie. O, już wziąłem do ręku kolejne i jest ją, zobaczcie, takie serduszko, bardzo urocze. Naprawdę, takie urocze serduszko, pasuje. Jak widzowie, jak widzicie, w sumie do love pasuje to serce. Fajne, urocze. Minifigurę na przykład może dać takie mini serce. No i dobra, weźmiemy, prawie zostały tylko nam trzy. I kolejne jest, widzowie, <laughs> słowo You Rock z taką gwiazdą, jak widzicie. No to mamy tutaj ponad raz, dwa, trzy, cztery i teraz piąte słowo, bo tutaj mamy trochę takich kolorowych i trochę, widzowie, takich tych. No to spoko, You Rock może być. I zostały dwa. I kolejne mamy, u proszę, nie słowo, tylko widzowie w takim dymku znak, wykrzyknik, jakby chyba ktoś jest, widzowie, jakby powiedziała taki coś, <laughs> nie tak powiedzieć, że coś nie tak, tylko po prostu, że coś zezłoszczone na przykład jak z Aminem ktoś mówią, też spoko. I w sumie powinny być to wszystkie, bo w sumie to jest ponad już 10, ale przypadkiem dostałam <laughs> dodatkową. I w sumie mieliśmy serce, a zobaczcie, ostatnie trafiła mi się, widzowie, gwiazdka z gwiazdeczka. I ostatni, widzowie, oczywiście ostatni, widzowie, ten. Naprawdę są fajne. Ten. Szkoda, że trafiła się jedna mi powtóreczka, ale nawet ładnie to wygląda. Ale zobaczmy, widzowie, na tym naszej foliczce jeszcze, jakie można było jeszcze trafić. Można było jeszcze trafić, widzowie, znak zapytania. Jest to my już trafiliśmy. Dobra, przejdźmy, co my trafiliśmy. Trafiliśmy to, ten kształt, trafiliśmy serce, trafiliśmy, widzowie, gwiazdkę, trafiliśmy to słowo mi, jest, hej, wykrzyknik. Jeszcze tu na górze, jak widzicie, na pewno ten love, ten, widzowie, kwadrat i rock. Do czego my nie trafiliśmy? W sumie ja nie trafiłam. Nie trafiliśmy, widzowie, znaku zapytania, jak widzę. Miss. Taki jakby, nie wiem, taki jakby gdzie jest slime, czy coś takiego. Taki jeszcze nie trafiliśmy. Stąd tu you. Nie wiem, czy coś tylko same you.
Jurok, no to trafiliśmy. Ten slime tylko z innej inaczej wyglądający klocek jak tamto. I chyba Dream Big. I chyba to wszystkie. Nie wiadomo, czy widzowie to są wszystkie do zebrania, bo wiecie, może być ich pełno tych kwadracików. No jedynie jakby mi się nie trafiła ta powtórka, to wiecie, co bym chciała chyba trafić, mi się wydaje, albo widzowie, któryś z tych, mi się wydaje, albo jeszcze ten Dream Big. Dream Big, że wielkie chyba marzenie, coś takiego. Albo Miss jeszcze. Coś z tych bym mogła trafić. Ale widzowie, jakbym widziała, nie najgorzej trafiłam, bo w sumie spoko trafiłam. Dużo takich fajnych tych. Jedna jest powtóreczka, ale widzowie, nic się nie szkodzi, przecież może być jedna powtórka. Bo normalnie zobaczcie, tyle powinniśmy dostać, bo to jest... To powinniśmy tyle dostać, ale przypadkiem nie sądzę, chyba trafił do pakowania jedno dodatkowe. To nawet spoko. No i sobie, no te elementy, które tu dostajemy, też są spoko. No co tutaj mam, widzowie, wam opowiadać? To są same po prostu elementy, że możecie z nich budować, ozdabiać na przykład różne rzeczy, na przykład jak macie z doców dodatkowo, albo na przykład użyć te elementy do bransoletki, którą posiadacie. No to co macie z doców? Albo nawet mieć zwykłą taką, wiecie, no do klocków, wiecie co, przyczyniamy tą płytkę konstrukcją, taką, wiecie, malutką i na przykład na niej na przykład zbudować jakiś obraz. To nie najgorzej. No i te płytki mogę wam powiedzieć, że na przykład możemy użyć do minifigurek. To jeszcze widzowie może pokażę na minifigurce, jak to wyglądałoby. To poczekajcie. Kogo mam tutaj szybko? Dobra, mam tutaj widzowie Kaja z Lego Ninjago. No i widzowie na przykład możemy mu coś podarować. Dobra. Weźmy, że na przykład Kaj daje serce na przykład Skaldor. Szkoda, że nie mam przy sobie Skaldor, ale no. O, no i jak widzicie, do figurek widzowie te kwadraciki też możemy sobie użyć, na przykład, że takie jakby jak widzicie liściki czy coś takiego. Spoko sprawa. Dobra, Kaj, już mi oddaj. Jak coś, to już się z tobą pożegnam, bo już nie jesteśmy na razie ten. To jak coś, to pożegnamy Kaja. No i możecie użyć te oczywiście do swoich takich tych, albo jak zauważycie, możemy nawet taki kwadracik podarować minifigurce. Bo te elementy, no to można niby im podarować niektóre, ale bardziej mi się wydaje, że te kafelki, bardziej te kwadraciki można niż to.
No to co, widzowie, sądzę, że odcinek wam się podobał. Taki troszeczkę długi, ale troszeczkę taki mini, mini rzecz do otwarcia. Trochę długo, no ale chyba ludzie, jak trochę gadam. No co, ja się z wami żegnam. Sądzę, że wam się odcinek spodobał. No to co, ja się z wami żegnam. No to na razie.